Gluten to są takie... Mm,
Na przykład moja siostra jest uczule, uczulona na gluten i jej rzeczy w ogóle inaczej smakują.
w makaronie, spaghetti jest
Mm, pszenicę.
I to jest na przykład takie coś, że jak em, ktoś zamawia w restauracji, em, a nie może jeść glutenu schabowego z ziemniakami, to musi powiedzieć, proszę pani e, albo proszę pana, ja nie, nie mogę jeść glutenu, więc poproszę porcję bezglutenową.
Gluten nie jest zbytnio potrzebny, ale dla niektórych ludzi jest.
Na przykład jak ktoś ma alergię na gluten, to mu, musi kupować produkty, które nie zawierają glutenu.
Moja koleżanka z przedszkola wiedziała, bo y, poszła do ta- takiego miejsca ze swoją mamą, no i ym, zbadali ją, no i wiedziała już, na co ma uczulenie.
Tego nie wiem, ale też można zjeść coś z glutenem i po prostu zobaczyć, co się stanie.
ALAB laboratoria.
Oznacza wiarygodność.